Oto kilka powodów, dla których mielibyście dołączyć do placówki M W L Corps. Mamy świetną opiekę medyczną, mamy bardzo dobrze wytrenowany personel oraz nowoczesny sprzęt wojskowy. A teraz głos przejmie Pawlo.
Dziękuję za głos, Bary. A więc tak, tutaj mamy nasze nowoczesne helikoptery V dwadzieścia dwa Osprey. Mamy ich jak na razie widać tutaj dwie sztuki. E, nasza marynarka posiada ich troszkę więcej. No i teraz przenieśmy się dalej do hangaru, zaprezentować resztę sprzętu. Dobrze, a więc kontynuując, tutaj mamy nasze odrzutowce. Tutaj jak widać mamy F szesnaście, który prezentuje się pięknie i cudownie, a zaraz za nim stoją F A osiemnaście C. Kolejne odrzutowce, których mamy troszkę więcej, ale no, do tego u nas służą w troszkę inny sposób niż F szesnaście. Zapraszam dalej. Kontynuując, tutaj mamy nasze cudowne Abramsy. Mamy ich naprawdę sporo, są one przydatne, jak zarazem nowoczesne. Chronią naszą załogę wręcz perfekcyjnie. Szansa na jej przeżycie wzrasta o niemal sto procent. Z powodu ich skuteczności.
Panie kapitanie.
I skuteczności w boju.
Ci chłopcy rozpierdolili Abramsa.
O, pierdol ich za to i zaraz do tego wrócimy.
Dobra.
Dobra. A teraz przeniesiemy się do miejsca, w którym stacjonujemy, czyli do Syrii. Znajdujemy się teraz na terenie okupowanym przez nasze jednostki. O! Tam właśnie widać chłopaków, jak maszerują, są świetnie zorganizowani, przygotowani do wszystkiego.
Ale fajny głośnik.
I wiadomo,
No,
niewa-, nieważne, tutaj mamy nasz cudowny targówek. No kurwa, maszyna mnie obrócić. Dobrze, a więc teraz znajdujemy się na terenie okupowanym przez nasze jednostki. Jak widzicie, no, jest całkiem przyzwoicie i czysto. O, właśnie tam idą. Zobaczcie, jak są świetnie przygotowani i gotowi do akcji.
ale fajny głośnik.
E, e, nieważne, nieważne. Tutaj mamy nasz, e, cudowny i super targówek.
Że się trzy...
Można na nim kupić wszystko, aż od świeczek po wiadomo co.
No.
Dobrze, teraz znajdujemy się na naszym lotniskowcu. Za mną F A osiemnaście C szykuje się do swojej misji, a jakże do startowania. Możemy to obejrzeć, jak właśnie startuje. Pięknie poleciał. Na naszym lotniskowcu znajdują się też inne, innego rodzaju, tego samego typu samoloty, a jakże nasz cudowny helikopter V dwadzieścia dwa Osprey i helikopter A H jeden Z Viper, które możemy zobaczyć tam w tle.
Dobrze, a więc teraz jesteśmy na tle meczetu, który jest najbogatszą częścią tego miasta. Przy okazji obecnie modlą się ludzie, którzy na szczęście są bezpieczni dzięki naszym jednostkom, które dbają o to miasto i chronią go, żeby nic złego się tutaj nie działo. A, jakie to jest piękne. A, chwila. O nie! Cholera jasna! Y, to ewidentnie musiało być ISIS. Cholera, debile! Dlaczego do nich strzelaliście? Nie musieli teraz strzelać, nagrałem pierdoloną reklamę! Zaraz powie prasa. Dobra, cholera, trudno. Chwila, ty dalej nagrywasz? Przestań!